Witam Was serdecznie. Korzystając, że znowu jestem w pobliżu, o innej porze roku postanowiłem sprawdzić jedno miejsce. Jesteśmy w gminie Świętajno. Stąd w maju nagrywałem Wam pięcioczęściowy film o wszystkich cmentarzach tej gminy. Było ich tam pięćdziesiąt parę wtedy. Jeden z nich znajdował się w miejscowości Połom. I to jest, no właśnie, ten cmentarz. On wtedy był strasznie zarośnięty, także nie dało się na jego teren wejść zupełnie. Dzisiaj nie ma już liści, prawie że. Zobaczymy, czy sytuacja w jakiś sposób się poprawiła. Na pewno jest mniej jakichś takich wysokich traw, dużo kamieni. Może cmentarz kiedyś był ogrodzony. Tak, tu też zobaczcie, jest sporo kamieni w tych małych krzakach. No i prawdę powiedziawszy, w momencie, gdy spadło trochę liści, jest tu wejść łatwiej. Spróbujemy się teraz troszkę poprzedzierać. Zwłaszcza, że widzicie, jest tutaj wydeptana jakaś ścieżyna. Drzewa. Na pewno z czasów cmentarza. Zobaczcie, jakieś stare pnie drzew. No na pewno jest to jeden z tych cmentarzy, który latem jest zupełnie niedostępny przez tą roślinność. Choć widzę, że i teraz bardzo późną jesienią również do najłatwiejszych nie należy. Och, tu jest trochę mniej zarośli. O, tam w ogóle cały teren opada dosyć mocno. Ale nic tu bardzo po cmentarzu nie widać. Jedziemy nieco z tej górki, korzystając z okazji, że się da. Zobaczcie, mamy jakieś cmentarne rośliny powoli. No i to, co rzuca się w oczy, to na dole dosyć mocno. To zobaczcie, czy to może być brama na cmentarz?
Czy to są jakieś śmieci? Tam mnóstwo kamieni, być może odrzuty z pola. Też tych kamieni trochę leży. No a być może naprawdę cmentarz był kiedyś ogrodzony. Zobaczymy na górze jeszcze. Tutaj tak jakby piętra były. Nie wiem, czy to widać na, na kamerze. Chyba trochę tak. Tu wielkie doły pokopane. Ciekawe, czy tu jakiś mogił, ale chyba za bardzo nie ma. Nawet żeby z ziemi coś zostało usypane. A gdy wejdziemy tu na samą górę, tu jakby jakaś alejka była. Też trudno powiedzieć. Są jakieś młodsze drzewa połamane. Tutaj jest dobre wejście. Od samej drogi, na samym końcu. W lato też byłoby trudno dostępne, ale pewno byłoby lepiej. Natomiast przeznaczenie tych płyt jest dosyć ewidentne. Tu zresztą mamy nawet napisy jakieś. To było przykryte liśćmi. Trochę to odsłoniłem. Tu druga płyta. Też taki kawałek, widzicie, jest już odłupany. Czy pęknięty. Ciężko powiedzieć. Dalej mamy nawet podstawę nagrobka. Ramę taką. I tu dalej chyba drugi kawałek. No więc coś tam na tym cmentarzu jeszcze jest, ale raczej tego wszystkiego jest nie za wiele. No i dużo mogą skrywać te niedostępne w zasadzie o każdej porze roku zarośla. Tu jeszcze jest jakaś polana, chyba na niej nie byłem. No i tutaj, no właśnie, coś po tym cmentarzu jeszcze będzie. Jak się noga zapada. Zobaczcie, jest podstawa nagrobka i taki pień, jakby nagrobek w formie drzewa. Tu było miejsce na płytę z nazwiskiem. Oczywiście już jej nie ma. Duże doły tu są porozkopywane. Zresztą też z jakiegoś powodu roślinność tutaj nie rośnie. Ta co dookoła. Prawdopodobnie ktoś sobie tu czegoś szukał. Taki widok na okolice z nad krzaków. No i pytanie, jakie jeszcze nagrobki gdzieś tam się kryją. Natomiast no udało mi się i tak pokazać więcej niż ostatnim razem, ale wydaje się, że pamiątek po cmentarzu jest tutaj już dzisiaj niewiele. Choć zobaczcie te dęby. Tutaj istnienie alejki z drzew Wydaje mi się dosyć oczywiste. I te drzewa rosną tu według jakiegoś planu. O, zobaczcie, ten widok na przykład. Wydaje się, że to musiał być duży cmentarz tak ogólnie. Nie jakaś taka malutka wiejska nekropolia na kilkanaście grobów, tylko trochę ich tutaj musiało być. I ciekawe, czy w takim razie jego wyjście nie było w tą stronę, chociaż droga jest od południa. Trzeba by na jakiejś starej mapie jeszcze zobaczyć. No i to wszystko w tym odcinku. Zobaczcie od strony tej drogi. No to kompletnie nie udało mi się tutaj wejść latem. Choć też tu jakieś kamienie widać tam gdzieś pomiędzy drzewami. No ciekawe. Cóż, w tych zaroślach może się kryć. No i też na podstawie tego filmu i poprzedniego możecie zobaczyć, jak takie miejsce różni się wyglądem pomiędzy latem i powoli nadchodzącą zimą. Tu też zobaczcie, jest jakaś ścieżka wydeptana, ale też wydaje mi się, że latem raczej by się tego nie udało dostrzec. Choć tu zobaczcie, też widać, że te drzewa w jakąś alejkę się chyba układają. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.